Działając w imieniu Hygien spółka z o o z siedzibą we Wrocławiu, wzywam P cztery spółka z o o z siedzibą w Warszawie pod nazwą sieci telekomunikacyjnej Play w terminie trzech dni do naprawienia szkód wywołanych Hygien spółce z o o poprzez uporczywe niezamknięcie odstąpionej umowy o numerze U M zero jeden D zero zero cztery jeden jeden zero zero pięć jeden łamane na pięć zero dziewięć dwa dziewięć sześć cztery jeden pięć Internet Pro bez limitu gigabajtów sto osiemdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć z T V, w tym laptop Lenovo Legion Y pięćset trzydzieści plus mysz plus E pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt trzy oraz zapewnienia dostępu do sieci Play oraz internetu w minimalnej prędkości na poziomie pięć megabitów na sekundę na numerach usług pięćset trzydzieści czterysta pięćdziesiąt dziewięć osiemset dziewięćdziesiąt, pięćset trzydzieści osiemset siedemdziesiąt cztery sto czterdzieści dwa, pięćset trzydzieści trzy sześćset siedemdziesiąt osiem siedemset dziewięćdziesiąt osiem, pięćset trzydzieści trzysta pięćdziesiąt trzy dziewięćset dwadzieścia jeden, siedemset dwadzieścia dziewięć osiemset siedemdziesiąt osiem zero siedem, siedemset dwadzieścia dziewięć osiemset siedemdziesiąt osiem zero osiem, siedemset dwadzieścia dziewięć osiemset siedemdziesiąt osiem zero dziewięć, a także usunięcia kłamliwych informacji o rzekomym udzieleniu ulgi na usługi na okres dwudziestu pięciu miesięcy w wysokości odpowiednio dla numerów dwa tysiące złotych, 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 tysiąc złotych, tysiąc trzysta złotych. W terminie trzy dni pod rygorem natychmiastowego rozwiązania umów z winy operatora sieci Play. Uzasadnienie. Hygien spółka z o o zawarła umowy telekomunikacyjne w celu wykonywania przez siebie usług dla innych podmiotów i zarabiania w ten sposób pieniędzy służących między innymi płatnościom za usługi świadczone przez P cztery spółka z o o. Jeśli zatem operator pomimo wielu próśb, reklamacji i zgłoszeń dokonywanych przez Hygien spółka z o o nadal nie umożliwia korzystania Hygien spółka z o o z urządzeń końcowych w sposób przewidziany w umowach o świadczenie usług telekomunikacyjnych, na co Hygien spółka z o o daje termin trzy dni od chwili opublikowania tego żądania w internecie, a następnie przesłanego wraz z kopią zrzutów ekranu potwierdzającą brak możliwości korzystania z urządzeń z winy operatora P cztery spółka z o o, a także nierozwiązania umowy o świadczenie usług telekomunikacyjnych i nieusunięcia nielegalnie pobranych opłat przez P cztery spółka z o o od Hygien spółka z o o za posiadanie laptopa Lenovo Y pięćset trzydzieści, którego Hygien spółka z o o zwróciła na drugi dzień po zakupie z uwagi na jego fabryczne uszkodzenie, a następnie zwróciła urządzenie końcowe w postaci modemu internetu mobilnego do tego laptopa wraz z kartą SIM i nie korzysta z tych urządzeń, a sieć Play, czyli P cztery spółka z o o nadal celowo i z rozmysłem nalicza za laptop raty, a za usługę internetu mobilnego do tego laptopa opłaty.
to Hygien spółka z o o zerwie wszelkie umowy zawarte z P cztery spółka z o o. Co do rzekomych ulg na usługi, to przyjmując wartość pakietu internetu czterdzieści gigabajtów i nielimitowane połączenia P cztery dla klienta postpaid przy założeniu miesięcznym trzydzieści złotych w wariancie solo na trzydzieści dni, gdzie internet jest bez limitu danych, a rozmowy i S M S-u bez limitu do wszystkich sieci oraz pakiet roaming U E dodatkowo za dziewięć złotych, daje to trzydzieści dziewięć złotych. Mnożone przez dwadzieścia pięć miesięcy umowy, to miesięczny koszt abonamentu nie może być wyższy niż trzydzieści dziewięć złotych, a łączna ulga dla numeru wynosi dziewięćset siedemdziesiąt pięć złotych. Przyjmując oczywiście, że za numer klient nie ponosi żadnych opłat miesięcznych. A zatem sumarycznie dla siedmiu aktywacji, których, które posiada spółka Hygien, jest to kwota łączna sześć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć, a nie tak jak opisano w umowach łącznie dwanaście tysięcy trzysta. Wówczas, gdyby przyznawano jakiekolwiek ulgi na usługi, to Hygien spółka z o o nie ponosiłaby żadnych kosztów abonamentowych. W imieniu spółki informujemy, że nie wyrażamy zgody na takie traktowanie kogokolwiek przez P cztery spółka z o o. Sytuacja ta nie trwa od dzisiaj, tylko trwa od dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwudziestego trzeciego września w Galerii Dominikańskiej we Wrocławiu przedstawiciel Hygien spółka z o o zwrócił laptop, który był uszkodzony fabrycznie. Zgodnie z informacją z trzydziestego września protokół z realizacji usługi diagnostycznej na dysku twardym uszkodzenie wynikło w wysokości dziesięć procent. Stwierdził to autoryzowany partner serwisowy Lenovo na podstawie przekazanych zgłoszeń przez P cztery spółka z o o, a wcześniej przez Hygien spółka z o o. Mało tego, firma P Play, P cztery spółka z o o odmówiła jakiejkolwiek obniżki w związku z tym, że dali zepsuty laptop, nie oszukujmy się, zepsuty laptop wydali Hygien spółce z o o i liczyli na to, że Hygien będzie ponosiła opłaty miesięczne za to, że P cztery będzie je pobierać, a Hygien weźmie sobie zepsuty laptop lub wyrazi zgodę na to, żeby taki zepsuty laptop yy, naprawić w ramach rękojmi, którego oczywiście Hygien spółka z o o nigdy nie użyła. Mało tego, na odmowę Hygien spółka z o o yy, takiego rozwiązania sytuacji I żądanie wymiany sprzętu na nowy, anulowania faktury za usługę, z której spółka bez sprzętu korzystać nie może, w imieniu spółki domagaliśmy się anulowania opłat ratalnych za sprzęt fabrycznie uszkodzony, z którego spółka nie korzysta, powołując się przy tym na przepisy o rękojmi i wadach ukrytych. Wyznaczyliśmy w imieniu termin spełnienia żądań do dnia czwartego października pod rygorem rozwiązania umowy o świadczenie usług telekomunikacyjnych, której integralną częścią jest zakupowany sprzęt, bez którego P cztery spółka z o o naraziła spółkę Hygien na straty poprzez doprowadzenie do niekorzystnego rozporządzenia mieniem spółki. W odpowiedzi od P cztery otrzymaliśmy informację, że w przypadku braku zgody na naprawę w ramach rękojmi laptop zostanie odesłany bez podjęcia czynności naprawczych. Niestety, nie mają rzekomo możliwości zarejestrowania roszczeń w systemie na podstawie poniższego maila, ponieważ wymagany jest podpis na formularzu zgłoszeniowym. Oczywiście, mogą robić wszystko. Przyjmować każdy jeden dokument, każde jedno oświadczenie, przyjmować je również przez telefon, ale w momencie, kiedy domagamy się od P cztery spółka z o o jakichkolwiek działań, zrobienia czegokolwiek w naszej, w naszym interesie, tak jak tutaj, nie mamy w ogóle internetu. Pół megabita na sekundę ładowania. Wyładowywanie danych jest niemożliwe. Co zatem robi sieć P cztery? Proponuje? Nic nie proponuje. Obniża? Nic nie obniża. Rozmawia z klientem? Od Annaszy do Kajfasza. Wczorajsze połączenie z P cztery trwało blisko czterdzieści minut i okazało się, że nic nie załatwimy, bo dział reklamacji jest nieczynny. Można zatem prowadzić spółkę tak, jak prowadzi ją P cztery. Można prowadzić spółkę tak, jak prowadzą ją inni przedsiębiorcy. Rozpatrując reklamację. Sami się zastanówcie. Chcecie być częścią tego całego Majdanu? WEZWANIE dla P cztery. Domagamy się natychmiastowego działania. Filmik nie zniknie do momentu, dopóki P cztery spółka z o o, czyli Play, nie zacznie działać w tej sprawie.